Cześć, zapraszam na pierwszy odcinek z serii dotyczącej algorytmów. Dzisiejszy filmik będzie dotyczył algorytmu sortowania bąbelkowego. Jednego z prostszych i pierwszych, jakich uczy się w szkole, czy to na studiach, algorytmów sortowania. Zapraszam. Czym jest ogólnie sortowanie? Problem sortowania to jest jeden z podstawowych problemów algorytmicznych. Przypuśćmy, że mamy listę 5 liczb od 0 do 100 i mamy powiedzieć, która z nich jest najmniejsza. Co musimy tak naprawdę wcześniej zrobić? Musimy oczywiście te liczby poukładać od najmniejszej do największej, czyli posortować. No i pytanie, jak to zrobić? Istnieje wiele różnych algorytmów sortowania. Bąbelkowe, szybkie, przez scalanie i tak dalej. Dzisiaj pokażę Wam, jak działa algorytm sortowania bąbelkowego. Dlaczego bąbelkowego? O tym dowiemy się już za chwilę. Mamy następujące liczby: 5, 1, 16, 4 i 17. No to zaczynamy sortowanie bąbelkowe. Jak je wykonujemy? Porównujemy ze sobą kolejne liczby w naszym ciągu. Najpierw pierwszą i drugą, czyli 5 i 1 w tym przypadku. Większa z liczb musi powędrować na prawą stronę. Potem przechodzimy do kolejnego porównania i tak dalej. Porównujemy ze sobą kolejne liczby. Czyli 5 i 1, no to piątka z tej pary musi przejść na prawą stronę. Łatwiej będzie nam to zobaczyć na odpowiedniej wizualizacji. Czyli tak, biorę pierwsze dwie liczby, 5 i 1. Porównuję je ze sobą. Tak jak mówiłem, która z nich jest większa? Piątka, więc musi przejść na prawo, zamieniając się miejscami z liczbą 1. Kolejny krok. Teraz porównuję kolejne dwie liczby. Piątka zamieniła się z jedynką, więc teraz kolejnymi dwoma liczbami jest, tak jak widać to na slajdzie, 5 i 16. Która z tych liczb jest większa? Szesnastka, więc tutaj nie zamieniamy liczb. Szesnastka zostaje jako większa liczba po prawej stronie. Kolejne dwie liczby, 16 i 4. Szesnastka jest większa, więc wędruje, przesuwa się na prawo. I ostatnie dwie liczby w naszym ciągu, 16 i 17, tutaj już nic się nie zmieni. Siedemnastka jako większa liczba zostaje na swoim miejscu.
Przeszliśmy drogę od pierwszej do ostatniej liczby. I co teraz wiemy? Wiemy, że w takim razie największą liczbą wśród wszystkich tutaj podanych musi być 17. To jest właśnie ten bąbelek, który wypłynął na powierzchnię. Zauważmy, że porównujemy liczby od lewej strony do prawej, czyli większa liczba zawsze przesuwa się na prawą stronę. To jest właśnie ten bąbelek, który wypływa, tak? Największa liczba zawsze będzie po prawej stronie. Przy kolejnych przejściach na kolejnych miejscach będą wypływać kolejne liczby. Czyli wiemy, że 17 jest największa, ale jaka liczba jest największa, nie biorąc pod uwagę tej 17? O tym dowiemy się za chwilę. To kolejna liczba, która wypłynie. A później trzecia w kolejności to będzie kolejna, która wypłynie. I tak dalej. Druga, no i pierwsza. I wtedy już wszystko będzie posortowane. Ok, zatem zobaczmy, jaka jest kolejna największa po liczbie 17 liczba. Przeprowadzamy dokładnie taki sam proces, jaki pokazywałem wcześniej, tylko nie porównujemy ostatnich, w zasadzie ostatniej jednej liczby. Chodziło mi, że nie wykonujemy tego ostatniego porównania. Już powiem, o co mi chodzi. Porównujemy pierwsze dwie liczby, 1 i 5. Piątka jest większa, więc zostaje z tej pary po prawej stronie. Dalej. 5 i 4. No, z tej pary większa jest piątka, więc ona musi powędrować na prawo. Dalej. 1, 4, 5 i 16. To jest kolejna para. Z tej pary szesnastka musi pozostać po prawej stronie. I to była ostatnia para, jaką braliśmy, bo 17 już jest liczbą, tym bąbelkiem, który wypłynął na powierzchnię. Jego już nie bierzemy pod uwagę. Czyli spośród tych czterech liczb, które nie miały jeszcze swojego pewnego ustalonego miejsca, największą liczbą okazała się szesnastka. I ona jako kolejna wypływa na powierzchnię. Zostają nam do porównania jeszcze liczby 1, 4 i 5. To w kolejnym kroku. Czyli robimy to samo. Porównujemy jedynkę z czwórką. Czwórka jest większa, zatem zostaje po prawej stronie. Dalej czwórkę z piątką. Piątka jest większa, zostaje po prawej stronie i koniec. Dalej nie porównujemy, bo dalej mamy szesnastkę, która już jest liczbą o ustalonym miejscu w naszym ciągu. Zatem piątka staje się następną w kolejności liczbą, której miejsca jesteśmy pewni. I zostają tylko dwie liczby do porównania.
Wystarczy nam teraz w zasadzie tylko jedno porównanie. Mamy dwie liczby. Porównujemy jedynkę z czwórką. Która jest z nich większa? Czwórka. Zatem zostaje po prawej stronie. I koniec. I to jest nasz posortowany ciąg. Posortowany za pomocą algorytmu sortowania bąbelkowego. Mam nadzieję, że podobał Ci się mój film. Jeżeli tak, możesz zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, czy też polecić znajomym, którzy potrzebują tego typu treści. Możesz też sprawdzić inne moje filmy. Na kanale znajduje się kurs Scratcha dla młodszej widowni, czy też materiały dotyczące nauki C++ dla uczniów szkoły, dla uczniów klasy 8 szkoły podstawowej. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć.